Wolontariusze, społecznicy, inicjatorzy, zapaleńcy. Działają w kilkuset białostockich fundacjach i stowarzyszeniach. Mówi się o nich trzeci sektor. Organizacje non-profit, NGOsy, organizacje pozarządowe. Aktywni, pomysłowi, bezinteresowni, nienastawieni na zysk. Jasna strona naszego miasta. Trzeci sektor zaprasza.
Już po raz trzeci artyści sceny hip-hopowej zagrali wspólny koncert charytatywny Ulica dla Hospicjum. Cały dochód z wydarzenia został przeznaczony na rzecz podopiecznych Fundacji Pomóż Im. Organizatorem akcji jest Stowarzyszenie 085 z Białegostoku.
Pomysł na tą akcję wpadł mi dość spontanicznie, ponieważ bardzo bliska mi osoba zachorowała, a z racji na to, że zajmowałem się organizacją koncertów już od kilku lat, stwierdziłem, że mógłbym zrobić coś pożytecznego i w ten sposób wpadłem na to, aby zorganizować imprezę charytatywną.
Tegoroczną edycję organizatorzy przygotowywali kilka miesięcy. Dzięki temu udało się skompletować skład artystów hip-hopowych z różnych stron kraju. Wykonawcy zrezygnowali ze swoich koncertowych stawek.
Impreza cieszy się dużym zainteresowaniem. Przyjeżdżają fani hip-hopu nie tylko z Białegostoku, ale także z różnych części, nawet można by powiedzieć Polski. I artyści reprezentują ogólnopolski poziom, czyli mamy artystów ze sceny lokalnej oraz artystów z Polski, przykładowo z Krakowa i innych różnych regionów Polski. Gra m.in. Tetris, Bisz, PRZ, gra także Lilu, jest to wokalistka, także mamy też płeć żeńską, jest dość duże zróżnicowanie w tym temacie. Cieszymy się bardzo, że możemy zapraszać tych artystów, że chętnie z nami współpracują. Dla nich to jest jakby też taka fajna odskocznia, bo to nie jest taki zwykły koncert, to jest koncert, który jakby grając przyczyniają się do jakiejś fajnej rzeczy, wspierają hospicjum, czy to nie jest taka zwykła impreza. I ludzie, którzy przychodzą, też tak to odbierają, wiedzą, że ci artyści jakby grają dla hospicjum i też to jakby nakręca ludzi na to, żeby wpadać i słuchać tych artystów.
Koncert, gotówkę napędzają mnie te cztery koła. Jak terenówkę rzucasz okiem i mówisz mi tania podróba masła, ale jak Shaquille O'Neal nie masz żadnych w tym stasu. Mam swoje zajawki, nie znasz mnie na co dzień, więc nie mów, że nie jestem prawdziwy w tym, co robię. Nie jarasz się, trudno, każdy ma swój świat.
Cieszę się, że mogę przyjść na koncert, gdzie grają artyści, których naprawdę lubię. Do tego jeszcze pieniądze z tego koncertu idą na hospicjum, także naprawdę Spoko, szczytny cel.
Tym bardziej fajną sprawą jest to, że to hip-hop w Polsce to młoda kultura, dopiero się rozwija i że faceci, którzy mają po 20 lat, niektórzy myślą, że oni mają fifarafa w głowie, jakieś tam głupie naprawdę przykminki, że tak powiem, ale chłopaki mają treść i grają dla dzieci i to jest właśnie przesłanie, to się liczy tutaj.
Stowarzyszenie 085, tak jak w przypadku poprzednich edycji, przekazało Fundacji Pomóż Im całkowity dochód z imprezy. W tym roku to ponad 5000 złotych. W planach jest jeszcze licytacja gadżetów podarowanych przez artystów.
Jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy z Marcinem Bogdzielem i środowiskiem, które się wokół niego skupia teraz jako Stowarzyszenie 085, ponieważ ci młodzi ludzie do góry nogami wywracają stwierdzenie, że pieniądze nie leżą na ulicy. Okazuje się, że one leżą na ulicy, a to środowisko bardzo sprawnie potrafi je zbierać. I młodzi ludzie są autentycznie przejęci tą ideą hospicyjną i okazuje się, że muzyka hip-hopowa też jest świetnym medium do mówienia młodym ludziom o tym, że jest coś takiego jak hospicjum i do tego, aby pomagać. Pierwsza edycja Ulicy dla Hospicjum przyniosła ponad 11 tysięcy, druga 6,5 tysiąca i obecna ponad 5 tysięcy, z tym, że z aukcji charytatywnych pewnie ta pula się jeszcze powiększy. Dla nas każda złotówka jest bardzo ważna, ponieważ ona jest bezpośrednio oddawana na dzieci, na naszych podopiecznych, czyli z tych środków kupujemy m.in. leki, sprzęt rehabilitacyjny, wysyłamy dzieci na turnusy rehabilitacyjne, teraz dokładnie w Zakopanem taki turnus się odbywa. Także pomagamy dzieciom i wracać do zdrowia i zmniejszać cierpienie, zmniejszać ból.
Bili bom, nadchodzi dom, bądźcie mili, polewam, przechylam, przebijam zdrowie tych, którzy kumają. Hipocentrum wybuchu, które zatrzęsie grą, polewam, przechylam, przebijam zdrowie tych, którzy chcą ten song. Wbijam tu zdobyć go za te skillsy i flow. Ja jesteście tutaj Białystok! Zróbcie hałas!
Ogłoszenia.
Stowarzyszenie Pomocy Rodzinie i Dzieciom Szansa włącza się w organizację Tygodnia Pomocy Osobom Pokrzywdzonym Przestępstwem. W dniach od 23 lutego do 2 marca można uzyskać pomoc specjalistów w formie bezpłatnych porad. Dyżury odbywać się będą w stowarzyszeniu przy ulicy Magnoliowej 4 przez cały najbliższy tydzień. Jeżeli jesteś ofiarą przestępstwa, nie bój się skorzystać z pomocy. Jeśli ktoś z Twoich znajomych, bliskich potrzebuje takiego wsparcia, przekaż mu informację, gdzie może jej szukać. Szczegóły www.szansabialystok.pl.
Ogłoszenia.
Zapraszamy wszystkie organizacje pozarządowe z województwa podlaskiego, które chcą przejść proces samooceny do udziału w projekcie Jakość, która staje się normą. Jest to okazja do tego, by takiego audytu wewnętrznego, samooceny dokonać w każdej z organizacji, która się podda procesowi przy pomocy konsultanta. W ramach projektu zostało przeszkolonych 14 konsultantów, którzy bezpłatnie pomogą zidentyfikować mocne i słabe strony organizacji oraz określić kierunki rozwoju, przyjrzeć się sobie, zdiagnozować to, nad czym powinniśmy pracować, w czym jesteśmy mocni, co dalej z naszą organizacją. Zachęcamy wszystkie organizacje, wszystkie informacje na stronie Ośrodka Wspierania Organizacji Pozarządowych w Białymstoku lub zapraszamy do naszej siedziby przy ulicy Abramowicza 1.